Annie Hall to dzieło reżysera Woody'ego Allena, które ujrzało światło dzienne w roku 1977. To film, który nie tylko zdobył uznanie krytyków, ale stał się także symbolem epoki, w której powstał. Scenariusz, stworzony wspólnie z Marshallem Brickmanem, początkowo miał nosić tytuł Anhedonia, co odnosi się do psychologicznego stanu, w którym człowiek nie potrafi odczuwać przyjemności. Inspiracja do powstania tej historii narodziła się podczas spaceru Woody'ego Allena po Nowym Jorku z Brickmanem, kiedy reżyser zaczął rozważać sens życia oraz swoje przemyślenia na ten temat postanowił wpleść w fabułę filmu. Głównym bohaterem Annie Hall jest Alvy Singer, postać, która stała się ikoną komedii romantycznej. Alvy, utytułowany komik w Nowym Jorku, przechodzi przez emocjonalny roller coaster, po tym jak spotyka Annie, znaną piosenkarkę. Związek między nimi jest skomplikowany, pełen wzlotów i upadków, co dodatkowo wzbogaca opowieść o elementy refleksji nad miłością i życiem. Dla wielu widzów ten film stał się ucieleśnieniem poszukiwania prawdziwej miłości i sensu swojego istnienia. Kiedy Annie Hall zadebiutowało na ekranach, zebrało znakomite recenzje. Krytycy nie szczędzili mu pochwał, a jego ocena na Rotten Tomatoes sięga 97% pozytywnych opinii. Film zdobył 5 nominacji do Oscara, z których ostatecznie 4 zostały zamienione na statuetki. W zjawiskowych kategoriach, takich jak najlepszy film, reżyseria, oryginalny scenariusz oraz najlepsza aktorka pierwszoplanowa, Annie Hall zapisało się w historii kina. Nie można zapomnieć o licznych nagrodach, jakie zdobył ten film, w tym Złotego Globa oraz 5 nagrodach BAFTA. Jego wpływ na kulturę popularną oraz kinematografię jest nie do przecenienia. Wiele filmów powstałych później wzorowało się na stylistyce i narracji Annie Hall. Rok 1992 to moment, w którym Kongres USA wpisał film do Narodowego Rejestru Filmów, a w roku 1998 Amerykański Instytut Filmowy wybrał go na 31. miejscu na liście najlepszych filmów w historii kinematografii. Z drugiej strony, Rotten Tomatoes umieścił Annie Hall jako drugą najlepszą romantyczną komedię wszechczasów, a magazyn Empire przyznał mu 68. miejsce na swojej liście 500 najlepszych filmów. Obraz Woody'ego Allena znacząco wpłynął na modę i popkulturę lat 70. oraz 80. Stylizacje, które pojawiły się w filmie, stały się trendami na kolejnych kilka lat. Jego główna bohaterka, o imieniu Annie, uosabia pewien rodzaj wolności i buntu, które na zawsze zmieniły postrzeganie kobiecej mody i osobowości w filmach. W swoim filmie Allen przedstawia życie Alvy Singera, który boryka się z osobistymi problemami, w tym ze skomplikowanymi relacjami z kobietami oraz własnymi lękami. Dzieje się to na tle nowojorskiego życia, co nadaje filmowi autentyczności i niepowtarzalnego charakteru. Spotkanie z Annie, które początkowo wydaje się obiecujące, przekształca się w emocjonalną podróż, zmuszając Alviego do refleksji nad swoimi uczuciami i pragnieniami. Dziś Annie Hall jest nadal dostępny, a chętni mogą obejrzeć go na platformach takich jak Prime Video, Kanal Gwioggi oraz Apple TV. Bez wątpienia jest to film, który warto zobaczyć i który wciąż wywołuje emocje oraz zmusza do myślenia o miłości oraz życiu. Czyż nie jest fascynujące, jak jedno dzieło filmowe potrafi tak mocno wpłynąć na kulturę i sposób myślenia kolejnych pokoleń?